Cześć, witam Cię po raz kolejny, po kolejnej krótkiej przerwie. Niestety e, uszkodzeniu uległa karta pamięci, także problem jest taki, że no, pewna część filmów e, no niestety zniknęła, po prostu, można tak powiedzieć. No ale cóż, musimy żyć dalej. E, jakoś tam sobie z tym poradzimy. W każdym bądź razie wygląda to w ten sposób, że minęło już kilka kolejnych dni napraw blacharskich, a dokładnie minęły już dwa dni kolejne, gdzie trwają już prace blacharskie. W tym czasie, no po co będę to mówił? Po prostu zobaczysz. Tutaj jesteśmy w trakcie prac. Wycięta jest już z lewej strony podłoga. Podłoga miała dziury. Wstawiamy nową. Tak to wygląda tutaj. W ten sposób wygląda fragment podłogi, który, który jest już wstawiony. Niebawem będzie wstawiony próg. Do progu, no jeszcze chwilę to potrwa, bo przy montowaniu progu trzeba będzie zamontować drzwi, żeby to wszystko ładnie wyrównać i tak dalej, więc tak to wygląda na tą chwilę. No cóż, obejrzymy sobie może tutaj odrobinę tego przodu z tymi małymi dziurkami. Tutaj coś tam widać. Tu też coś tam widać, jakieś niewielkie dziury, otwory. Wyglądają, jakby to zrobiły gryzonie, no ale to zrobił po prostu czas. Bardzo dużym plusem tego konkretnego egzemplarza jest fakt, że auto na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie było nigdy uderzone po jakimś wypadku, czy potocznie zwanym dzwonie. Widać to, teraz już jesteśmy tego pewni. Jak go rozebraliśmy, czyściliśmy, nie ma tutaj żadnych takich śladów, żeby auto było gdzieś naprawiane po jakiejś większej stłuczce, coś, coś takiego. Jest wszystko proste.
No ale trzeba tutaj mimo wszystko jeszcze troszeczkę przy nim popracować. Tak wygląda teraz podłoga. Podłużnice już są przyspawane do nowego fragmentu podłogi. No ale jeszcze troszkę czasu musi upłynąć, zanim to dokończymy. No teraz można powiedzieć, że ten odcinek był bardzo króciutki. Treściwy, pokazałem tylko to, jak to wygląda na tą chwilę. E, kilka problemów gdzieś tam się po drodze pojawiło, ale poradzimy sobie. Więc to by było na tyle. Do zobaczenia. Cześć. Hej. Pa.